Witam wszystkich. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię Polskie racje żywnościowe. Mamy tak zwaną eskę, czyli to danie jedno, znaczy racja jednodaniowa, o tak. Główne danie to jest bigos z kiełbasą. No dobra, co? Otwieramy, zobaczymy, co jest w środku. No, tutaj mamy cukiereczek, nawet dwa, środki do czyszczenia, cukier, sól, takie tak zwane barachło, gulasz angielski. Do tego dżem jagodowy, podgrzewacz chemiczny, koncentrat napoju herbacianego, Pancer suchary, każdy kojarzy, kto był w Monie. I tutaj jest danie główne, bigos z kiełbasą. Do tego batonik. Te batoniki są przepyszne. Ja je uwielbiam. Ten jest o smaku wiśniowym. Super sprawa, polecam. No i tutaj to samo. Słomka, łyżeczka, chusteczka. Ha! I jeszcze o, następne pancer suchary, nawet bardzo wypieczone. O dziwo. Nie takie blade jak kiedyś. No dobra, to wszystko. I teraz co, od czego zaczniemy? No co, pierwsze to chyba otworzymy nasz gulasz angielski. O, strzeliło. No, no zapach nieziemski. Zobaczcie, jak to wygląda. A jak smakuje?
Kawał mięsa. To jest naprawdę dobre. Naprawdę dobre. Konserwy sklepowe się chowają. Naprawdę dobre. Dobra. Co tu potrzebujemy do naszego podgrzewacza? 100 ml wody. No dobra. Lecimy po wodę i będziemy podgrzewać nasze danie główne. Mamy wodę. Dobra, bierzemy ten nasz podgrzewacz. Co tu należy zrobić? Dobra, otworzymy. Wyciągniemy nasz bigos. Wrzucimy do naszego podgrzewacza. No i co? Tak mamy przygotowane. Możemy wziąć wodę, nawet ze stawu, obojętnie z czego. Wlewamy. Już to wcześniej robiłem, wiem, że to jak zacznie buzować, to będzie jakaś masakra. Włożymy to do kartonika. Już się robi ciepłe. I czekamy. A w międzyczasie zobaczymy, co to jest w tym woreczku. Guma do żucia. Cukierek kawowy. Cukierek o smaku jabłka. Chusteczka. Oj, już się robi ciepłe. Chusteczka higieniczna.
Pieprz. Sól. No i tutaj są takie woreczki, chusteczki, czyli tak zwane śmieci. Ale powiem Wam, że ta konserwa naprawdę jest zacna. Super smakuje. Wafelek też jest fajny, ale zjemy go sobie później. Otwórzmy pancer suchary. Zobaczymy, czy takie jak w 96 roku. Powiem Wam, że nie są takie twarde. Czuć kminek. Podstawa. Ale konserwy nie posmarujecie. O, trzeba mieć zdrowe zęby, żeby to pogryźć. No, gotuje nam się ta racja już chyba z 5 minut, ale my nadal byśmy coś zjedli. Dobra. Weźmiemy ten nasz czarodziejski batonik. O, proszę. Owoce w takim płatku. No to jest przepyszne. Naprawdę. Wiem, że powinienem zjeść to po bigosie, ale tutaj się zapowiada dłuższe czekanie, więc konsumujemy to teraz. To jest naprawdę dobre. Super sprawa. Został jeszcze dżemik jagodowy. Ale to na pewno zjemy już po bigosie. Wszystko to skwierczy ładnie. No ale czekamy dalej. Słuchajcie, bigosik nam już się podgrzał. Jest ciepły. Wyciągamy go z tego podgrzewacza. I teraz otwórzmy. O!
No, no, no. Proszę Państwa, tu jest sporo kiełbasy. Tak to wygląda. No, zobaczcie. Jest tutaj kiełbasa. Jest tu nawet jakieś mięsko. Kapusta. Nawet bym powiedział, że to jest bardziej kiełbasa w kapuście niż bigos. No ale sprawdźmy. No, nie jest to domowy bigos, ale nawet, nawet. Brakuje czegoś tutaj, czyli pieprzu na pewno. To sobie od razu dosypiemy. Ile się da. Więcej się nie da, bo nie ma. Słuchajcie. Danie zjadliwe. Na poligonie, w okopie, w ziemiance. No ale żeby się najeść, trzeba by było chyba zjeść z 3 takie. Nie ma co wybrzydzać. No tu jest naprawdę dużo ilość kiełbasy. Jestem w szoku. Brakuje grzybków, ale danie spoko. W skali od 1 do 10, może 6. Słuchajcie, już wkrótce nowe dania z naszego menu wojskowego pojawią się na moim kanale, gdyż mamy szeroki dostęp do takich racji dzięki mojemu synkowi, który służy ojczyźnie wiernie i takich rzeczy nie jada. Więc napycha tatusia takim pysznym jedzonkiem z MON-u. Czekajcie na następne filmy. Pojawiam się już wkrótce. Zostawcie suba. I tyle. Na razie.